Siema, tu AdamMc, a ze mną jest pan...
Oskki. Siema.
Kloca coś nie ma, wiadomo. Tu się trochę zmieniło, były kamienne schody, a już są takie. Ostatnio tego trochę porobiłem. A więc tak, dzisiaj zrobimy sobie magazyn. I on będzie, zdaje mi się, naprzeciwko tutaj będzie. A więc tak, teraz zrobimy to, co, to, co muszę zrobić. Oskki.
Hmm?
Idź kopać drewno. Nara.
Nara. A y, konkretnie jakieś, czy obojętnie?
Obojętnie, bo to będą na, i tak nas te. Tego drewna użyjemy do zrobienia, jak to się mówi, yy, skrzynek.
A, dobra.
Ja jeszcze tutaj udoskonalam, bo jeszcze nie jest skończone. Tu jest jeszcze stone na dużo. Trzeba go zamienić na te ładne takie. A czemu nie ma odcinków z klockiem? Hmm. Nie wiadomo. Jakby miało być...
Nie, nie chcę mu się nagrywać.
Mm. O, nie ogarnij się.
Tak, napra- tak naprawdę to klocek umarł.
No, tak naprawdę. Taka prawda. Ale na YouTubie.
No.
Już mu się odechciało. Niestety. On jest słaby.
A ile te, ile tego drewna? A w sumie to na skrzynki, to, to dużo.
No to tak, zwykłego chyba, albo dwa. Bo skrzynek będzie dużo, nie?
No.
Dobija mi się ktoś do pokoju.
To nie oli.
To wcale nie oli.
A będziemy mieli tak posegregowane wszystko, czy jak?
Tak.
A, no to... Ja pamiętam, że kiedyś graliśmy na tym yy, serwerze, nie podam, bo reklama. To, to, to...
On, go już chyba nie ma.
No nie ma. No ale pamiętasz, jak graliśmy, jak znaleźliśmy taki zamek, a w środku takie pełno kilofów diaksowych z takimi tymi? Jak nam zabijali?
A, no, no, no. Na multiplayer Minecraft, nie?
E, u, u, reklama, uwaga.
Nie jest reklama. To jest serwer. To jest mój, to jest mój pierwszy serwer na Minecrafcie, jaki grałem.
Hajsy. Hajsy pewnie dostajesz za to, nie?
Jo, jo, już.
No. Reklamuję, ja nie mogę.
Już.
Ile masz tam tego drewna?
Dwa staki.
To dobrze.
To wystarczy.
A ja tu ładnie wszystko buduję. Ktoś mi się dobija do pokoju. A to się nie liczy. Liczy się drewno. Magazyn zrobimy chyba dziesięć na dziesięć, co?
No.
No zrobię tak.
No dobra, to ja już robię skrzynki, nie?
No. Ale drewno się też trochę przyda.
No wiem.
To skrzynki na koniec zrobimy.
szesnaście zrobię, dobra? Starczy? Starczy, dobra.
Na, jak na razie. Mamy dużo kobla. Jak ja mogłem zostawić tu taki brzydki stone? No. Zobacz, jak już jest ładnie.
Magazyn będzie z drewna?
Nie. Z tego. Gdzie ty idziesz?
O. A, okej.
Więc. Dobra, lecimy. Tu już wszystko skończyłem z tego. I dajemy
Dobra, no to kopiuję. dziesięć na dziesięć?
no coś takiego. Czekaj. Ja tu zacznę i obliczę to.
No dobra.
Będzie sześć, sześć, to będzie trzynaście. trzynaście na trzynaście.
Okej.
Czyli tak, tu po sześć. Po sześć z każdej strony. Nie licząc tego klocka. Tego nie liczysz, to jest z, z kobla. Tego z kobla nie liczysz. Odtąd liczysz. To już masz jeden, dwa, no.
Nie jestem głupi.
cztery, pięć, sześć. Główny piasek. sześć. Ej, sześć na sześć miało być, nie?
No, jest.
Aha, no. Zatkam to koblem na razie. Tak tymczasowo. A nie, nie mogę tego zrobić, dobra.
A długość?
Yy, trzynaście. Taki kwadratowy będzie.
Ojej. Ej, Adam? Zobacz coś.
Aha, już to pamiętam.
Weź to. Zalew. To co?
Nie, jak tu już przyszliśmy, to to było.
Się przyda na pułapkę.
A.
Ej, pamiętasz jak na tym multi M C znaleźliśmy taki wielki zamek? To było to.
No.
No, to było fajne. I ta... A jo, te z łuków waliliśmy.
No.
Czego ty chcesz? Debil mi warunki stawia.
To tak jasno. Aha.
Debil mi warunki stawia. Idiot. Masz fajnie. Nie musisz się z debilami użerać.
A macie tutaj ten? Yy, enchant table?
Nie. Drzwi mi chcę rozwalić. Albo niech rozwalą tam.
A wysokość cztery czy trzy?
Yy, trzy starczy. Ja tu mam najgorzej, sobie zobacz.
Aha, bo to piasek tutaj ten. A jeszcze później będzie trzeba o jedno więcej zrobić, nie?
Czekaj, no. Co za debil. Ej, ja nie liczyłem, czekaj. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A nie, trzynaście.
Potem będzie to na powierzchni trzeba jakoś wyrównać, nie?
No to, to już na koniec, żeby piasku nie wyrzucać.
No.
Zaraz. Nie, nie lubię takich dzieci. Nie jesteś fajny.
<laughs> Czemu go hejcisz?
Ej, ty już doszedłeś te trzynaście kratek?
No? Ja nie, ja nie wiem. Nie, na pewno nie. Patrz.
Aha, dobra.
To tutaj tak.
Pięć. Czego ty chcesz? <laughs> Na co? Stara mi drzwi, słyszysz to?
No. Wycinasz to?
Czemu? Ja przy takich debilach muszę nagrywać.
Weź z nim siedem lat tak. On jest straszny. My nagramy piętnaście minut i wtedy kolejny odcinek będzie dokończenie magazynu.
Mhm.
I przywitajmy naszego nowego współseriowicza Oskiego. To będzie, to będzie odcinek powitalny.
No już na dwóch seriach.
Nie wiem, co tam z klockiem, ale...
Okej. To jest trzynaście na trzynaście, nie?
E, tak, jest ładnie. I teraz podłogę zrobimy najpierw. Może. Adam! Adam!
Wiesz to.
To mi powiesz po odcinku! No to nie możesz, to nie. A.
Ej, kto da diaksa i sojusz?
Ja mam diaksa.
<laughs> Wiem.
Ale nie są już. Ale ja mam diaksa zielonego.
Gdzie idziesz?
E, muszę podstawić tak ładnie dźwignię, nie? Tak wiesz. O. Wychodzę. Pyk.
W ogóle czemu tam są takie drzwi takie...
Otwórz.
O, wreszcie jest dźwignia.
No bo tam jest y, be, bez kuboida.
Mhm. Dlatego.
Ej, a ty kupujesz stacjonarnego?
Po co stacjonarnego? A.
Komputer.
O, mm, możliwe.
Najlepszy.
No. Jeszcze bym sobie tak, wiesz, osiem ramów pakował. Graf ten.
Ja tu sobie do laptopa pakuję osiem teraz.
Kart kartę graficzną jakąś fajną. Dobra.
G T X-a.
Ja to daj połowę tych tych.
Czego?
No wiesz.
Aha.
Żeby podłogę.
Nie jesteś jak klocek, umiesz to zrobić, nie?
A z tego podłogę będziemy robić?
Trochę.
A, czy to ze stone'a, czy z tamtego?
S- patrz.
Zrobić, zrobić tamto?
Patrz, zrobimy coś. Z tamtego, tylko masz to zrobić.
A, no okej.
I to będziemy przeplatać. Taką kratkę zrobimy po prostu.
Aha, a z czym będziemy przeplatać?
Z tym drewnem, co wykopałeś.
A. Ale z takim surowym, czy tym, deskami?
Deskami. Szkoda surowego.
Kiedyś to wyłożymy diaksami i będzie lepiej.
<laughs>
A jak coś, to mamy brodawki.
O! Fajnie.
Mhm. Klocek nie umie ich obsługiwać.
O.
Ja tu ciemno. Idę zrobić świeczki. Świeczki. Co ja mówię? Co ty zrobiłeś? Teraz to wystawiaj tym drewnem. A ja lecę po świeczulki. Pająk mi się do chaty dobija.
Deskami zrobić?
Mhm.
A ja miałem wyłączony mikrofon i tak myślę, wytyfy, czemu mnie nie słyszysz.
Aha, spoko. Ale chwilę miałeś chyba, nie?
Aha.
Na TeamSpeaku wyłączyłeś go, czy jak?
Nie, bo ja mam na tym, na słuchawkach.
Słuchawka. A ja mam na mikrofonie. Bo ja mam taki fajny, nie? Ale...
Mam mikrofon? Ty grasz na głośnikach w ogóle, czy słuchawkach?
Nie? W słuchawkach. Za dwie dychy.
A.
To wiesz. Na głośnikach to by mnie było, było wszystko echo takie.
No. A jak kiedyś miałeś taki gówniany mikrofon, że są, nie, nie dało się siebie zrozumieć.
Chyba nawet wiem, który.
Hm.
Wystarczy tylko... O, chcesz żelazo?
Mm, nie.
Ale tu jest takie ładne.
Nie chcę. Sobie weź.
No. Zamknę je. Oho, jaki laga mam.
Nie ruszysz się u mnie.
A ty u mnie.
A no jest lag na serwerze.
Będzie cofka.
No.
O ja. Dobra.
To krótka przerwa.
Nie.
Aha, okej.
A więc no, na takim świetnym kończymy odcinek. Trzymajcie się i
Siema.
no.